Uwaga! Wszystkie czynności w tym filmie wykonywane były przez profesjonalistów. Nie no dobra, nie były wykonywane przez profesjonalistów, ale nie róbcie tego w domu. Dbajcie o swój organizm, jedzcie regularnie i oglądajcie ten film, mając obok siebie coś dobrego do przegryzienia. Jedzenie. Jedna z najbardziej podstawowych czynności życiowych, którą każdy z nas wykonuje niemal codziennie przez całe swoje życie, ale... Ciekawe, kto z nas dłużej wytrzymałby bez jedzenia.
Sprawdźmy to.
Razem z Natalią wzięliśmy klucze, założyliśmy buty, zamknęliśmy mieszkanie i pojechaliśmy na nasz ostatni posiłek. Jednego gemy z kebaba z kurczakiem i z tym sosem spicy mayo poproszę. No dobra, jak słyszeliście, ja postawiłem na kepsa, wydaje mi się, że to będzie idealny ostatni posiłek, ale Natalia stwierdziła, że ma na to inny pomysł. Oho, jak widzicie, ma już ten inny pomysł w rękach.
Ja, widzowie, w dzisiejszym odcinku postawiłam na burgera. Po pierwsze ma bułkę, warzywa, mięso i nie jest tak ciężki jak kebab. Po kebabie zawsze się odbija cały dzień i to ciągle przypominałoby mi o jedzeniu i byłabym bardziej głodna, a burger mega zapycha.
Burgerek kryje się tutaj, ty jest konkretny, powiem ci, ale dobra, widzowie, pokażemy wam to w domu.
No, chyba tak.
No dobra, jesteśmy już z powrotem w domu i spójrzcie tylko na to. Tak oto prezentuje się mój kepsik, który był tak napchany, że jak widzicie, no już wszystko z niego wypadło po tym, jak go położyłem, a tak wygląda burger <laughs> Natalii.
Jest troszeczkę mniejszy, troszkę skromniejszy, o.
Natalia? No zdecydowanie skromniejszy. Postawiliśmy obok siebie, żebyście widzieli, jak to wygląda, ale każdy mógł jeść to, co chciał. Natalia, to, że wziąłeś sobie takiego burgera, to...
Ale ja nie żałuję.
Nie żałujesz, tak?
Nie.
Zobaczymy, Natalia, czy za kilkanaście godzin, jak już nic nie będziemy mogli jeść, nie będziesz czasem tego żałowała, ale właśnie, widzowie, idziemy teraz to wszystko szybko oszamać i zaraz powiemy wam, jakie są dokładnie zasady.
Ja już czuję, że się najadłam, ale lecę dalej. Nie wiem, jak to wcisnę i nie wiem, czy się ruszę w ogóle po tym.
Serio? To ja nie, ja dalej jestem głodny po zjedzeniu połowy mniej więcej.
To może ty się jeszcze nie najesz?
Zobaczymy. No dobra, mój kepsik, jak widzicie, zjedzony, Natalii burger też cały zmęczony, więc odpalamy stoper i od teraz pierwsza osoba, która cokolwiek zje, od razu przegrywa. Ale przed rozpoczęciem nagrywania napisałem do chatbot GPT, czyli do sztucznej inteligencji, i zapytałem, ile człowiek może wytrzymać bez jedzenia. Dostałem odpowiedź, że człowiek może wytrzymać bez jedzenia od kilku dni do kilku tygodni, w zależności od wielu czynników, takich jak wiek, płeć, masa ciała, poziom aktywności fizycznej oraz warunki środowiskowe, takie jak temperatura i wilgotność. Niżej jest napisane, że brak jedzenia na dłuższy czas może prowadzić do poważnych konsekwencji dla zdrowia, takich jak osłabienie, utrata masy ciała, odwodnienie, zaburzenia elektrolitowe, zaburzenia hormonalne i inne choroby. Właśnie dlatego to, co my z Natalią dzisiaj robimy, jest głupie, nieodpowiedzialne i absolutnie nie powtarzajcie tego, dlatego że no głodowanie się to nigdy nie jest dobry pomysł, szczególnie jak chcecie się odchudzić. I my z Natalią nagrywamy ten film, żeby zobaczyć, jak nasze organizmy będą się zachowywały i no żebyście wy nie musieli tego robić. Ale filmów na YouTubie, w których ludzie próbowali jak najdłużej przetrwać bez jedzenia, jest już trochę i nasz film będzie różnił się od tamtych filmów tym, że no będziemy dodatkowo sobie utrudniali. Na dzisiejszy odcinek mam przygotowane specjalne koło fortuny, którym będziemy kręcili dopiero od jutra rana, czyli no dzisiejsze popołudnie, dzisiejszy wieczór mamy jeszcze takie luźne. Oczywiście jeść już nie musimy, ale dzisiaj będziemy tylko obserwowali, jak zachowują się nasze organizmy, a od jutra rana dodatkowo co godzinę na zmianę będziemy kręcili specjalnym kołem fortuny, no z różnymi zadaniami, przez które być może się przełamiemy i będziemy musieli coś zjeść. Jakie to będą zadania, przekonacie się w dalszej części tego filmu, ale jest jeszcze jedna ważna zasada, a mianowicie dostęp do wody mamy nielimitowany, możemy pić tyle, ile chcemy, ale właśnie tylko i wyłącznie wodę, żeby, no wiecie, nie trafiały do naszego organizmu żadne inne składniki. Skoro wszystko mam nadzieję już jasne, to strzelcie łapkę w górę pod tym filmem i spróbujcie dobić tutaj 25 tysięcy lajków. A jeśli jesteście nowi i trafiliście na ten film przypadkiem, to zasubskrybujcie koniecznie mój kanał, robiąc to samo, co w tej chwili widzicie na palcu, tyle tylko, że tam na dole pod ekranem obok mojego awatara. No dobra, jak widzicie, minęło prawie 27 minut od naszego ostatniego posiłku. I Natalia, jak twój procentowy stan najedzenia?
Wiesz co, najedzona jestem, ale teraz zaczął mi się taki kryzys słodyczowy, bo zawsze jak zjemy obiad, to bierzemy coś słodkiego, nawet takiego małego cukiereczka, cokolwiek, nie? Bo to jest takie słodkie zawsze po obiedzie.
To prawda. Kurde, ja o tym nie pamiętałem, ale jak teraz powiedziałeś, to faktycznie mi się zachciało coś słodkiego, ale pamiętaj, że w razie czego zawsze w każdej chwili możesz coś zjeść, tylko po prostu przegrywasz, nie?
Wiem.
Tę szufladę musimy dzisiaj omijać szerokim łukiem, ale powiem wam, że boję się, że odruchowo wezmę dzisiaj coś słodkiego, o, na przykład takiego smasza, bo czasami sobie, wiecie, podejdę, wezmę go i pójdę dalej. No ale właśnie muszę pamiętać, żeby dzisiaj tego nie zrobić. Na szczęście nie mamy wystawionego niczego na wierzchu, więc no nie ma opcji, że wiecie, bez otwierania szuflady albo bez otwierania lodówki przez przypadek coś zjem. Najlepiej w ogóle w dzisiejszym odcinku będę trzymał się z dala od kuchni, ale póki co i ja, i Natalia jesteśmy na maksa na jedzenie, więc idziemy sobie coś tam porobić i damy wam update, jak zacznie się coś zmieniać. Okej, jak widzicie, minęły prawie 4 godziny bez jedzenia. Nie odzywaliśmy się do was, bo po pierwsze póki co trzyma nas jeszcze to, co zjedliśmy, przynajmniej mnie, nie wiem jak Natalia, zaraz pójdziemy zapytać, ale ja tego kepsa nadal czuję, chociaż powiem wam, że no powoli zaczynam już myśleć o jedzeniu. A po drugie, nie odzywaliśmy się, bo dzisiaj wieczorem mamy sporo roboty związanej i z Natalii filmem, i ze Sweet Planet, dlatego że no aktualnie dodajemy ponad 30 nowych produktów i właśnie przez ostatnie 2 godziny ogarniałem zdjęcia nowych produktów, które w sumie są już na stronie, gdy wy oglądacie ten film. Jak widzicie, mamy o, trochę wielkanocnych nowości, mamy te Cadbury Fingersy, które jedliśmy ostatnio na Malcie, bardzo nam smakowały. Jakiś KitKacik, tu Maltesersy, mamy też o, nowe Skittlesy, zwróćcie uwagę, takie Squishy Cloudsy i całe mnóstwo innych nowych produktów, które tak jak mówię są już na stronie, więc koniecznie wbijajcie na www.sweetplanet.pl, bo ostatnio dodajemy mnóstwo nowych rzeczy, ale powiem wam, że no robienie tego w trakcie nagrywania tego filmu to chyba nie był najlepszy pomysł, chociaż w sumie wolałem zrobić to dzisiaj niż jutro, dlatego że no jutro po pierwsze będę dużo bardziej głodny, a po drugie będziemy mieli utrudnienia. Halo Natix, jak tam u ciebie sytuacja?
Wiesz co, jestem jeszcze taka objedzona, że w ogóle nie chce mi się jeść, tylko ciągle piję, bo ten burger był taki słony, że piję już drugą butelkę wody.
Okej, no ja też po kepsie trochę piję, w sumie to dobrze, bo zapycham się dzięki temu delikatnie. Ale szczerze, myślałem, że ten kepsik będzie bardziej mnie trzymał, dlatego że no faktycznie czuję, że jestem najedzony, ale nie aż tak bardzo, jak myślałem, że będę. Dzisiaj specjalnie dla was zbyt dużo nie nagrywamy, dlatego że no wiadomo, wiecie, że te pierwsze godziny to nie są wcale trudne, każdy po zjedzeniu czegoś przez parę godzin ma spokój, ale no czuję, że jeszcze dzisiaj przed spaniem zacznie się powoli kryzys. No dobra, czas na mały update'ik, jak widzicie minęło prawie 7 godzin od naszego ostatniego posiłku.
Ja już mam tutaj piżamy, idę wziąć prysznic i dzisiaj prysznic biorę przy otwartych drzwiach, żeby widzieć, czy Karol tam się nie skrada do szuflady albo do lodówki, żeby coś podjeść.
<laughs> Okej, Natalia, Ja ciebie też będę pilnował, nie martw się, ale...
Ja nie jestem głodna.
No dobra, ja też nie jestem głodny.
Ja jestem przyzwyczajona, że nie jem kolacji, więc mój organizm na razie sobie spoko radzi.
Okej. Ja niestety kolację jem codziennie, bez kolacji no praktycznie nigdy nie chodzę spać, a dzisiaj będę musiał. Piję dużo wody, żeby oszukiwać mój organizm, że wiecie, niby coś tam się w tym żołądku pojawia, ale no już teraz czuję, że poranek będzie ciężki. Postaram się dzisiaj jak najszybciej zasnąć, więc idę zaraz się myć i no kłaść do spania, żeby wiecie, no zasnąć, zanim jeszcze zacznę być porządnie głodny. I tak jak mówiłem, ten film jutro tak naprawdę dopiero się zacznie. Jutro rano dopiero zaczniemy czuć potężny głód, jutro rano też zaczniemy losować różne utrudnienia, które no będą naprawdę nam przeszkadzały, więc dzisiaj nie będziemy już chyba więcej nagrywali. Natalia się teraz kąpie, ja idę zaraz po niej. Idę szybko próbować zasnąć i widzimy się rano. No dobra, witam was kolejnego dnia. Jest aktualnie 10:20, a to oznacza, że jak widzicie, jesteśmy już prawie 18 godzin bez jedzenia. Mieliśmy pójść wczoraj szybciej spać, ale no niestety trochę nie wyszło, dlatego że my z Natalią codziennie chodzimy około 2, 3 w nocy i jak położyliśmy się wczoraj po północy, to nasze organizmy nie wiedziały, co się dzieje i po prostu nie mogliśmy zasnąć. Posiedzieliśmy sobie na telefonie, odpaliliśmy sobie YouTube'a na telewizorze i tak mniej więcej koło 1:20 odłożyliśmy wszystko i no udało nam się zasnąć i wstaliśmy no, chwilę przed 10. Jeśli chodzi o głód, to po prawie 18 godzinach no już czuję, że coś przydałoby się zjeść. Jeszcze nie ma tragedii, Natalia mówi, że chce śniadanko tam z łazienki.
Ja chcę śniadanko.
Jeszcze nie ma tragedii, ale jak sobie myślę o takim śniadanku, to o Jezu, ale bym zjadł, ale dobra, nie ma co, słuchajcie, o tym myśleć. Dzisiaj od godziny 11, czyli tam za około 40 minut, zaczynamy tak naprawdę ten odcinek, bo o 11 po raz pierwszy kręcimy kołem z utrudnieniami. No i zobaczymy, jak długo damy radę jeszcze wytrzymać bez żadnego jedzenia. W ogóle wydaje mi się, że gdyby nie te butelki wody, które wypiłem i wczoraj wieczorem, i dzisiaj rano, to no byłoby mi dużo ciężej teraz wytrzymać, ale no póki co nie jest źle, mój organizm nabiera się na to, że piję wody i myśli, że po prostu jem. Tylko obawiam się, że w pewnym momencie niestety przestanie się nabierać, ale nie ma co, idę się teraz ogarnąć, bo Natalia jest już prawie gotowa i o 11 po raz pierwszy kręcimy kołem. No i mamy to, wybiła godzina 11:00, więc od teraz będzie tylko trudniej. Natalia, musimy zagrać w kamień papier nożyce o to, kto pierwszy kręci kołem z utrudnieniami i powiem ci, że ja nie chcę mieć tych utrudnień, już bez nich czuję, że będzie ciężko.
Ja już jestem taka głodna, ja zawsze jak wstaję, to muszę zjeść śniadanie. Nawet jak gdzieś wychodzimy, to kupuję sobie coś, żeby zjeść na mieście, jakąś drożdżówkę czy cokolwiek, bo bez śniadania nie potrafię żyć.
Tak, to prawda, chociaż mijamy późno śniadania, czasami nawet o 12-13, więc ja myślę, że właśnie o 12-13 będzie największy kryzys, ale gramy teraz kamień, papier, nożyce i ten, kto przegra, ten losuje pierwszy, dobra? 3, 4, wygrałem, czyli losujesz pierwsza! Koło z utrudnieniami, jak widzicie, mamy już przygotowane. W razie gdyby zaczęło ich brakować, to no w trakcie tego odcinka będziemy dopisywali, bo nie mamy pojęcia, jak długo wytrzymamy, ale uwaga, Natalia już zakręciła i Natalia, twoje pierwsze utrudnienie to przez godzinę oglądaj mukbangi na YouTubie. W takim razie, widzowie, odpalamy YouTube'a, szukamy teraz odpowiedniego mukbanga i... Czekaj, co to jest, Natalia? Widzisz tą miniaturkę? Ja pierdzielę, ludzie są niesamowici. Dobra, widzowie, odpaliłem mukbang Julii Żugaj z Moniką Kociołek i o tak.
Pizza, frytki, nuggetsy.
I to jeszcze jest, Natalia, ASMR chyba.
O nie.
Mukbangi są to filmy, w których zazwyczaj kilka osób rozmawia totalnie o różnych rzeczach, ale najważniejsze jest to, że robią to w trakcie jedzenia.
Zazwyczaj jedzą takie fajne rzeczy, pizze, frytki, makarony.
Jakieś tak, sushi, ale to akurat nie dla nas, więc ja wiedziałem, co dla ciebie wybrać i Natalia, wiesz, że w trakcie tego oglądania nie możesz korzystać z telefonu, nie? Musisz być w pełni skupiona na oglądaniu, tak, na oglądaniu mukbangów, więc życzę ci powodzenia.
O nie! Więc biorę sobie wodę, żeby zapijać.
Halo, co to za mukbangi, które już oglądaliśmy? Nie, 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 Natalia, one są za łatwe, chociaż no te pizzki wyglądają mocno, to prawda.
Karol, ta pizza tak wygląda. Ja już tak zgłodniałam, że wypijam całą wodę do zera.
Już?
Drugą, no.
Ja w ogóle siedzę, widzowie, sobie w montażowni, dlatego że nie chcę na to patrzeć. Jakbym tutaj siedział, to też bym robił się głodny, no.
Karol? Otworzyłam śmietnik, żeby wyrzucić butelkę i tam czuć te rzeczy od kebaba i od burgera.
No. O Jezu. O, dobra, nie ma co, Natalia, jeszcze jakieś pół godzinki oglądania mukbangu przed tobą, ja ci puszczę jakiś inny, taki bardziej hardkorowy. O tak, znalazłem coś idealnego dla Natalii, jak widzicie, mukbang z jedzenia makaronu i jeszcze ASMR. Natalia, odpalam to.
Bez rozmowy, Karol!
Bez rozmowy, on nie gada, tylko je? Idealnie.
Zobaczymy, jak ty będziesz coś miał. Zobaczysz, nie?
O, on jeszcze to przygotowuje, dobra. Natalia, miłego oglądania.
Oglądam tego mukbanga i jest to najbardziej wkurzający mukbang, który oglądałam, bo tutaj nawet słychać, jak gościu miesza w tej misce widelcem. Po prostu masakra.
No dobra, widzowie, wybija 12, więc Natalia, godzina oglądania mukbangów za tobą. Chociaż to nie jest mukbang, czemu on gotuje, Natalia?
Jest mukbang, Karol.
Jak jest mukbang? Pokaż.
O, widzisz?
Dobra, jest tytułem mukbang, okej, niech będzie. Telefon, jak widzicie, nieruszony, więc Natalia faktycznie całą godzinę siedziała i oglądała. Jak oceniasz to utrudnienie?
Jestem mega głodna przez to, bo tutaj było słychać wszystkie dźwięki, jak on owija ten makaron i przez to robiłam się jeszcze bardziej głodna. Jak ścierał wszystko.
Tak, ja słyszałem to nawet tam w montażowni i musiałem sobie drzwi zamknąć, bo to tak wkurzało. Ale jak widzicie, powoli dobijamy do 20 godzin. Zostało 35 minut i będziemy 20 godzin od ostatniego posiłku. Na razie jeszcze jest okej, mój organizm działa normalnie, bo chcemy też, wiecie, w dzisiejszym odcinku monitorować zmiany w naszym organizmie. Póki co nie mam żadnego problemu z koncentracją ani...
Ja ziewam na przykład.
Ziewasz?
No.
A to akurat dziwne, bo dzisiaj spaliśmy dość długo, więc faktycznie to możliwe, że...
Jestem taka zamulona, jakbym się teraz położyła, to mogłabym zasnąć.
Okej, no to ciekawe. Ale ciekawe też jest to, co teraz wylosuję na kole fortuny jako moje pierwsze utrudnienie, a mam przez godzinę żuć gumę. To utrudnienie jest bardzo ciekawe i wydaje mi się, że mocno może pogorszyć sprawę, dlatego że żucie gumy działa tak, że jakby pobudza jeszcze bardziej wasz apetyt. Nie wiem, czy też to zauważyliście, ale jak jesteście głodni, weźmiecie gumę do żucia, to ten głód jeszcze bardziej się wzmaga i no żując tę gumę przez godzinę, co chwilę będę połykał ślinę, mój organizm będzie myślał, że coś jem, a tak naprawdę no do mojego żołądka nic nie będzie trafiało i wydaje mi się, że przez to po tym jak już wypluję gumę, będę dwa razy bardziej głodny. Słuchajcie, tak sobie siedzę, żuję tą gumę i nagle słyszę takie jakieś wiercenie. Mówię, co to jest? A okazało się, że...
Mi tak burczy w brzuchu, tak głośno, zaraz spróbujemy to nagrać.
Musimy to nagrać, Natalia. Ja stawiam kamerę i czekamy, aż znowu ci zaburczy.
Słyszeliście sami, jak Natalii burczy w brzuchu, to jeszcze nie był maks, przed chwilą było dużo głośniej, ale no wiecie, jak na złość oczywiście w trakcie nagrywania nie chcę zaburczeć. Ja sobie dalej żuję tę gumę, minęło już ponad pół godziny i powiem wam, że nie ma tragedii, jest okej, czuję jakby...
Tak, bo jestem mega głodna już.
Nie, ja czuję, że pobudziłem mój żołądek, że on tam, wiecie, teraz zaczął pracować, ale wydaje mi się, że najgorsze będzie dopiero po tym, jak wypluję tę gumę, więc no żuję ją do 13 i zobaczymy, co będzie się działo. Godzina żucia gumy w tym momencie minęła. I szczerze nie było to aż takie złe, jak myślałem, że będzie. Wydaje mi się, że na co dzień jakby żując gumę i czekając na obiad, no miałem taki, nie wiem, większy efekt poczucia głodu, ale no może dlatego, że wiedziałem, że zaraz będę jadł. Ale Natalia, jak tam u ciebie sytuacja?
Szczerze, ja tyle piję, że byłam już chyba 7 albo 8 razy w toalecie.
Problem jest taki, że mi też się chce, ale niestety nie na jedyneczkę i trochę się boję, co będzie po tym. Ale zanim jeszcze pójdę do łazienki, to zobaczmy, jakie utrudnienie będzie miała teraz Natalia. A Natalia ma, że musisz łuskać w buzi słonecznik przez godzinę. Oczywiście bez jedzenia, żeby nie było wątpliwości, nie?
Wiem, i to będzie najgorsze, bo nie dosyć, że będę go łuskała, to przez przypadek mogę to zjeść.
No właśnie, ej.
Ja się bardziej głodna i muszę się mega pilnować.
O kurde, no to też muszę cię pilnować w takim razie. No dobra, przygotowałem dla Natalii trzy miski. Jak widzicie, w tej misce jest słonecznik, dwie pozostałe są puste, dlatego że do jednej, Natalia, będziesz musiała wrzucać po prostu łupinki, a do drugiej będziesz musiała wkładać, no, same ziarna.
Dobra, czas spróbować, jak będzie mi to szło. Uwaga. No nie będzie to łatwe.
Okej, ale czujesz smak buzi, czy nie?
Wiesz co? Czuję, żebym chciała to zjeść.
A, okej, no dobra, no niestety Natalia nie możesz, znaczy możesz to zjeść, tylko że wtedy przegrywasz, nie?
Nie, nie, nie. A jak są puste, to po prostu je wyrzucam, nie?
No tak, jak się trafi jakiś pusty, to po prostu wyrzucaj, ale no w tym, widzowie, utrudnieniu chodzi po prostu o to, aby, wiecie, niby wkładać coś do buzi, ale tak naprawdę zaraz wyjmować to do miseczek.
Łuskam sobie ten słonecznik i wiecie, co jest najdziwniejsze? Ja normalnie czuję, jak mam go w buzi, to po chwili mi się tak ślina zbiera i jest jej tak dużo, że aż muszę ją połykać.
No tak, bo twój organizm myśli, że zaraz będziesz coś chciała jeść, będziesz przełykała, a tu ząg, niestety, widzowie, jak widzicie, wszystko trafi z powrotem do miseczek i...
I powiem ci, że organizm serio mega głupieje.
Ale robisz się bardziej głodna, czy nie?
Robię się bardziej głodna i ta ślina mnie denerwuje.
Ale co tak wolno, Natalia? Ile tutaj wyłuskałaś?
Chciałbyś się poczęstować może?
Z 50? No chciałbym, tak szczerze to bym chciał się poczęstować, ale dobra, nie, nie, odkładam to, nie patrzę na to. Odechciało mi się na szczęście póki co iść do toalety, więc jest dobrze, bo boję się, że gdybym poszedł, to no wiecie, no mój organizm byłby jeszcze bardziej głodny. Powoli zbliżamy się do 21 godzin od ostatniego posiłku, czyli tego kepsa, którego teraz z przyjemnością bym zjadł. I niestety zaczynam czuć, że mój organizm powoli, no już o to jedzenie się dopytuje. Po pierwsze, tak jak u Natalii, u mnie też jeździ w brzuchu. Po drugie, czuję taki delikatny ucisk, wiecie, jak jesteście głodni, to czasami czujecie taki ucisk w brzuchu i ja właśnie to mam. Ale na szczęście w takich sytuacjach z pomocą przychodzi woda i na brak jedzenia nasze organizmy dzisiaj mogą narzekać, ale na brak wody absolutnie, bo wydaje mi się, Natalia, że to będzie rekordowy dzień, jeśli chodzi o ilość nawodnienia. No i mamy godzina 14, Natalia, to już jest twój ostatni, o, słonecznik, chyba że chcesz więcej.
Nie chcę, zrobiłam się od tego taka głodna, że zaczęła mnie boleć głowa. Ciebie też boli?
Wiesz co?
Ja czuję taki ucisk jakby czuję.
Nie, ja jestem taki zamulony troszeczkę, ale głowa mnie nie boli. Ale prawie 21,5 godziny za nami, jest godzina 14:01, więc no zaraz czas na moje kolejne losowanie. Ale Natalia, szybka ocenka samopoczucia w skali od 1 do 10.
Takie 6 bym powiedziała.
Uuu, już 6?
No.
Czemu?
Wiesz co, jestem głodna, jestem taka zmęczona, taka zamulona i zaczyna mi boleć głowa, co przed chwilą mówiłam. I wydaje mi się, że gdybyśmy nie mieli tych utrudnień, to byłoby o wiele łatwiejsze, bo mogłabym się położyć, obejrzeć sobie jakiś film, cokolwiek porobić, jakoś sobie zająć głowę, a co chwilę robimy takie rzeczy, które przypominają i jeszcze wzmagają ten głód.
No tak, no wiadomo, ale wiesz, te utrudnienia... No wiadomo, te utrudnienia są właśnie po to, żeby po pierwsze ktoś z nas szybciej się poddał, bo z każdym kolejnym utrudnieniem pokusa będzie no coraz większa. Po drugie dlatego, żeby ten film był dla was ciekawszy i no właśnie czas wylosować kolejne utrudnienie. W takim razie uwaga, zakręciłem już kołem i moim kolejnym utrudnieniem jest robienie cardio na siłowni przez 30 minut. Siłownia na głodnego to chyba nie jest najlepszy pomysł, no ale trudno, takie mam zdanie, więc pójdę je zrobić. Daleko na siłkę nie mamy, bo mamy siłownię na osiedlu, więc idę się przebrać, zakładam strój i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Okej, Karol przed sekundą wyszedł z domu, poszedł na siłownię, więc mogę teraz chwilę do was pogadać, bo wiecie, przy nim nie chcę tak za dużo mówić. I powiem wam szczerze, że spodziewałam się, że ten challenge będzie troszeczkę łatwiejszy. Jeszcze wczoraj było całkiem okej, bo wiecie, mieliśmy cały czas zajętą głowę, cały czas coś robiliśmy, ja montowałam swój film i w ogóle nie myślałam o jedzeniu, a dzisiaj jest tragedia. Cały czas robimy zadania, przez które chce się jeszcze bardziej jeść i szczerze mówiąc nie wiem, jak długo uda mi się wytrzymać. Mamy godzinę 14:20 i wydaje mi się, że dzisiaj chyba coś zjem. Ciężko mi się to mówi, postaram się wytrzymać jak najdłużej, będę zapychała się dalej wodą. Teraz tylko mocno trzymam kciuki, żeby Karol się zmęczył, no i pierwszy się poddał.
Po przyjściu na siłkę okazało się, że niestety nie jestem sam, więc no głupio było mi trochę gadać do telefonu i stwierdziłem, że dogram dla was ten głos. Generalnie ustawiłem na bieżni prędkość 8 km na godzinę, no i zadowolony z siebie, jeszcze uśmiechnięty, zacząłem biec. W okolicach 5 minuty niestety zaczął się już pierwszy kryzys, ale biegłem sobie dalej. Po 15 minutach i przebiegniętych prawie 2 kilometrach, no jak widzicie po moim wyrazie twarzy, było już dość ciężko, ale nie poddawałem się, twardo biegłem dalej i przy około 20 minucie, no niestety zaczął się kolejny spory kryzys. Myślałem, że nie dam rady, no i dodatkowo jeszcze stało się to.
Wpadłam przed sekundą na pomysł, żeby zapytać Karola, jak się czuje, czy wszystko jest okej. Napisał, że czuje się git i wtedy wpadłam na jeszcze jeden pomysł, żeby troszeczkę go podenerwować. Jak możecie zauważyć, wysłałam mu zdjęcie carbonary, którą ostatnio jedliśmy, która była przepyszna i zapytałam, czy no nie ma przypadkiem ochoty, czy nie zjadłby tak pysznej carbonary i Karol napisał, że blokuje mnie i pa.
Mamy to. 30 minut biegu z prędkością 8 na godzinę, prawie 4 km przebiegnięte bez przerwy, ale mam dosyć. Powiem wam, że dobrze jak nie zmęczyłem. Ja wiem, że to nie jest jakaś piorunująca odległość, ani to nie była duża prędkość, ale no biorąc pod uwagę to, że nie jadłem już prawie 24 godziny, to no to było naprawdę spore wyzwanie. Ważne, że mam to zaliczone, ale czuję, że mój organizm za chwilę to odczuje, ale póki co wycieram się ręcznikiem i wracam do domu. No dobra, wykąpałem się już po siłowni, powiem wam, że prysznic bardzo dobrze mi zrobił, bo miałem już taki zjazd, ale no po tym prysznicu się rozbudziłem, chociaż mam wrażenie, że język zaczyna mi się jakoś plątać, więc sorry, jak będę seplenił. Aktualnie leci 23 godzina bez jedzenia i jest ciężko, co Natalia?
Jest ciężko i pojawiają się takie nowe rzeczy, na przykład jak wstawiałam pranie i szybko ukucnęłam i wstałam, to mi się zrobiło czarno przed oczami.
Ej, no to bez przesady, no nie możemy przeginać. Jak będziesz miała takie objawy, to kończymy to, nie? To się poddaj po prostu, żeby nie zemdleć, bo to też jest chyba możliwe. Ale właśnie, nie jadłaś, jak mnie nie było?
Nie.
Pewno?
Na pewno.
Ale czas na kolejne losowanie, tym razem z 16-minutowym opóźnieniem, przez to, że się kąpałem, ale Natalia, twoje utrudnienie to zrób zakupy spożywcze z przygotowanej listy.
Najgorsze, widzowie, jest to, że tą listę przygotowywał Karol, bo ja przygotowywałam dla niego, on przygotowywał dla mnie i ja się boję, co tam będzie.
Natalia, same pyszne rzeczy, które lubisz, więc jedziemy do sklepu i zaraz wyślę ci tą listę. No dobra, widzowie, podjechaliśmy już do sklepu, Natalia idzie oczywiście sama, bo ja nie mam zamiaru patrzeć na te wszystkie rzeczy do zjedzenia, ani wąchać tych zapachów, na przykład pieczywa, które no pewnie będzie czuć w całym sklepie. Jeśli chodzi o listę zakupów, to jak widzicie, mamy tutaj rzeczy z naprawdę różnych kategorii, ale to wszystko Natalia lubi. Mamy tu jakieś warzywa, mamy pieczywo, mamy... Oho, no...
No hej, nie ma ani malin, ani borówek, żebym wzięła zamiennie.
Hej. Szkoda, bo wiem, że je lubisz, ale no pomin, to czego nie będzie, to pomin po prostu, nie?
Czy mogę to pominąć? Okej, dobra.
No, dobra, nara.
No hej.
No niestety, jak słyszeliście, nie wszystko jest, ale mamy tutaj na przykład też rureczki czekoladowe, Natalia bardzo je lubi, więc jak je zobaczy, to myślę, że jeszcze bardziej zgłodnieje i jest szansa, że wtedy się podda. Jeśli chodzi o moje samopoczucie, to poza tym, że oczywiście no coś by się zjadło, to raczej jest okej. Czuję się taki lekko przymulony, ale poza tym bólem głowy, który co jakiś czas wraca, nie ma żadnych póki co większych objawów, więc no 24 godziny zaraz miną, jeszcze jest okej, ale ja nie wiem, jak ci, co nagrywali, wytrzymywali 3, 4 albo 5 dni bez jedzenia, to jest jakiś dramat. Nie no widzowie, to jest jakiś żart. Siedzę sobie na telefonie, przeglądam Twittera, czekając na Natalię i co? I oczywiście reklamy jedzenia, proszę bardzo. Wyskoczyła mi taka deep dish pizza. Jawor kiedyś ją próbował, ja jeszcze jej nie jadłem, ale jak patrzę na ten ser, to... Jezu, nie no, czemu to mi wyskakuje? Oho, jest i Natalia z pełną siatą zakupów. Jak było?
Tragicznie, jak zobaczyłam pierogi, bagietkę, donata mango, <laughs> to myślałam, że zjem, ale w ogóle Karol.
Nie, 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 nie patrzę, nie pokazuj nic, nie!
Tak mi się wydaje, że o, zjadłbyś takie, nie?
W życiu. Przestań, chipsy nie.
Ale to byś zjadł na pewno. Poczekaj, poczekaj. Rureczki czekoladowe twoje to...
Nie, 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 nie. Ja za nimi jakoś tak super nie przepadam, to ty je uwielbiasz, ale... Dobra, ja nie patrzę.
Kinder Bueno pewnie też byś nie zjadł.
Nie ma, nie. A zapaszki czułaś w Biedronce, czy nie?
Czułam pieczywa, pani wyciągała ciepłe bułki.
<laughs> No właśnie. O, jak mi przykro.
I jeszcze pani też inna podchodzi i mówi, Boże, jak ładnie pachnie tymi bułkami.
Dobra. O, niestety widzowie, ja nie mogłem tego poczuć w samochodzie, ale jedziemy do domu i za chwilę czas na moje zakręcenie. No dobra, wróciliśmy do domu i uwaga, teraz ja losuję dla siebie utrudnienie, którym jest usiądź na środku stacji Food Hall i wytrzymaj tam 45 minut. Widzowie, to będzie jeszcze trudniejsze niż to, co miała przed chwilą Natalia, dlatego że stacja Food Hall to jest ogólnie takie zamknięte pomieszczenie, w którym na środku są stoliki, krzesła i tak dalej, a dookoła tego są różne knajpki.
I co ciekawe, jest tam nasza ulubiona knajpa z quesadillami.
Nie, ja siadam...
I tam jest w ogóle dużo takich specyficznych knajp, które mają mocne zapachy.
No, tam będzie bardzo pachniało wszystkim. Zaraz jak tam dojadę, pokażę wam, jak to wszystko wygląda, ale właśnie, Natalia, chyba nie będę ryzykował. Zamówię sobie Bolta, bo czuję, że jestem jakiś taki zmęczony, więc nie chcę siadać za kierownicę. Pojadę tam, no i będę musiał tam jakoś między tymi wszystkimi restauracjami, jedzącymi ludźmi, zapachami wytrzymać 45 minut.
No dobra, jestem już pod galerią, jak widzicie, tam właśnie znajduje się stacja Food Hall. Muszę teraz tam wejść i będziemy mogli odpalać czas, ale z racji tego, że dojazd tutaj trwał dłużej niż planowaliśmy i z racji tego, że jest już 16:24, to ustaliliśmy z Natalią, że zamiast 45 minut wystarczy, jak wytrzymam tam pół godziny, ale to i tak nie będzie łatwe. Spójrzcie, widzowie, jak to wygląda. Na szczęście nie ma zbyt dużo ludzi, a to dziwne, bo o tej godzinie powinno być trochę, ale no tutaj na środku mamy stoliki, krzesełka, a wokół, jak widzicie, całe mnóstwo restauracji. Tutaj są te nasze ulubione quesadille, o których Natalia mówiła, więc wiecie co, pójdę może gdzieś dalej, usiądę na środku, tak jak muszę. Okej, usiadłem i powiem wam, że to będzie bardzo trudne. Wszędzie czuję te zapachy, tu jakieś sushi, tu te quesadille, tam jeszcze jakaś włoska. To nie będzie łatwe 30 minut, ale no nie ma wyjścia. Słuchajcie, jest godzina 16:46, pół godziny minie dokładnie za 11 minut o godzinie 16:57 i grałem sobie chwilę na telefonie, ale stwierdziłem, że poczytam o objawach właśnie niedożywienia. Jak widzicie, jest brak energii, no to już odczuwam, trudności w koncentracji, to też już odczuwam, depresja, no jak tu siedzę, to trochę tak, ale <laughs> ogólnie raczej nie. Bóle i zawroty głowy tak, omdlenia nie i mam nadzieję, że tego nie doświadczymy, no nie będziemy też się przeginali, ale czuję, że robi się już coraz ciężej, widać to chyba po mnie, nie? Że mam trochę zjazd, ale no nie ma się co dziwić, bo jak widzicie, przed chwilą minęły 24 godziny, 24 godziny bez jedzenia. Nie róbcie tego, widzowie, nie warto, serio. Pójdźcie sobie po coś dobrego i zjedzcie. Kurde, ale ciężko mi się już mówi. Ale nic, czekam jeszcze 9 minut, na szczęście nie czuję już zapachu, po prostu się do nich przyzwyczaiłem. Ale i tak, chciałbym już stąd wyjść, więc czekamy i za chwilę zamawiam Bolta. Widzowie, mamy to 16:57, więc wstaję. Wychodzę stąd jak najszybciej, żeby nie czuć już więcej żadnych zapachów i wracam do domu, bo teraz Natalia losuje. No dobra, widzowie, wróciłem do domu. Natalia, jak tam?
Ciężko.
Może chcesz się poddać?
Nie, jestem taka zmulona, że tylko leżałam i nic nie robiłam. Nawet już mi się pić nie chce.
No, ja też czuję taką zamułkę, ale teraz wiesz, że swoje losowanie, <laughs> nie?
Niestety wiem.
W takim razie Natalia zakręciła już kołem i uwaga, zobaczmy, co będziesz miała, a masz to, co ja już miałem w dzisiejszym odcinku, czyli przez godzinę musisz żuć gumę. Z racji tego, że jest 17:16 i że no w poprzednim moim utrudnieniu skróciliśmy czas, to wystarczy, Natalia, że będziesz żuła gumę do 18:00.
Ja się w ogóle przestraszyłam, że będę miała cardio, bo ty powiedziałeś, że coś, co ty miałeś, a ja nie widziałam ekranu, nie?
Ale powiem ci, że to cardio też mnie chyba zmuliło.
Było wymęczające, mega.
Jestem ciekawy, jak twój organizm zareaguje na gumę, bo...
Czuję jakiś smak w końcu.
A no tam jest mięta, nie? No w sumie tak, ale no nie najesz się tym za bardzo. <laughs> Ja widzę, przyszedłem sobie na chwilę do sypialni położyć się, bo powiem wam, że no mam taki zjazd, że masakra. Nie wiem, czy nie zasnę tak w ogóle, więc Natalia, jak coś, to obudź mnie o 18 na losowanie. Idę, słuchajcie, się chwilę położyć i za chwilę odpocząć, bo jak słyszycie, już mam problem w ogóle, żeby mówić. I muszę, słuchajcie, znaleźć jakiś sposób, żeby jeszcze chwilę przetrwać, bo jak nie, to no, czuję, że niedługo ktoś z nas się podda. No dobra, wbiła 18, nie udało mi się zasnąć, ale przynajmniej sobie poleżałem. Nic mi to w sumie nie pomogło, bo dalej jestem zmulony, ale nieważne, czas na moje losowanie. I uwaga, na tle naszego prania na łóżku w sypialni, jak widzicie, wylosowałem, że muszę zamówić pizzę, położyć ją przed sobą i siedzieć patrząc na nią <laughs> przez 30 minut.
No to nie będzie łatwe. Natalia, ty już możesz wziąć gumę, nie? Jak coś.
A, bez kitu, ja zapomniałam. I Karol, jaką chcesz pizzę? Jaką ci zamówić?
Jakąś, której nie lubię, Natalia, tak żeby mnie <laughs> nie korciła.
Nie, no zamówię ci z tej pizzerii, co zawsze zamawiamy.
O Jezu, nie no, dobra, zamów cokolwiek, serio. Niech to już przyjdzie, ja muszę przetrwać te pół godziny jakoś i chcę już mieć to z głowy. No dobra, widzowie, nie chciałem tego widzieć, ale jak widzicie, pizka już jest. Nie odzywaliśmy się do was, bo już nie mamy za bardzo sił. Ja teraz muszę pół godziny wytrzymać z takim widokiem i to nie będzie łatwe. No dobra, widzowie, jak widzicie, pół godziny ruszyło. Niestety nie mogę korzystać z telefonu, więc ja po prostu położę tutaj sobie telefon, żeby no ten czas leciał i... Nie, ono mówi do mnie. Powiem wam tak, ta pizza wygląda jak coś, dlaczego warto byłoby przegrać ten odcinek, ale nie, ja jeszcze poczekam, ja się powstrzymam, nie jest źle, mam silną wolę. Zostawię wam ten raz, żebyście widzieli, że nie używam telefonu i tak sobie po prostu posiedzę. Słuchajcie, jest godzina 18:57, minęło jakieś 5 minut patrzenia na tą pizzkę i powiem wam, że to jest chyba czas, żeby się poddać. Jak widzicie, jesteśmy już ponad 26 godzin bez jedzenia, za chwilę Natalia powinna kręcić kołem fortuny po raz kolejny, ale... Natalia, chodź, jemy pizzę, ja się poddaję, ja muszę, widzowie, wziąć gryza, bo ja już mam dosyć tej męczarni, czekajcie.
Serio się poddałeś?
O Jezu.
Dawaj mi ją.
Natalia, jedz, serio, jemy to, siadaj.
Jezu, ja jestem taka głodna.
Widzowie...
Ja nie mogę, nie?
Ja też nie mogę. Zaraz wam to wytłumaczę, ale dajcie nam zjeść najpierw. No dobra, pizka zjedzona, zjedzony też donat z Biedronki, który Natalia kupiła, bo byliśmy tak głodni, że masakra. Ja dalej nie jestem najedzony, ale stwierdziłem, widzowie, że trzeba ten film kończyć, dlatego że no 26 godzin bez jedzenia to już jest długo. Czy dałbym radę wytrzymać jeszcze, nie wiem, 10, 15, 20 godzin? Pewnie tak, bo organizm człowieka no jest w stanie wytrzymać ładnych parę dni, totalnie bez jedzenia.
Tylko te utrudnienia.
Tylko te utrudnienia i też po co, Natalia, nie? Aż tak się męczyć. My zapewne chcieliśmy zobaczyć, jak zareagują nasze organizmy. Już wiemy, że no trzeba jeść i mamy tego potwierdzenie, więc wy absolutnie nie róbcie tego, co my. Jedzcie normalnie, bo no to do niczego dobrego nie prowadzi. No i tak jak mówię, gdyby od tego miało zależeć moje życie, to pewnie wytrzymałbym nawet jeszcze tydzień albo dwa, ale no może nie, no może przesadziłem, ale wiem, słuchajcie, że teraz miałbym już coraz mniej energii, ten film byłby coraz bardziej nudny, mniej ciekawy dla was i no po prostu to nie miało sensu.
Oj, nie wiem. W ogóle jeszcze później doszło takie rozdrażnienie. Byliśmy tacy strasznie nerwowi.
A, nerwowi, wkurzeni, więc no nie ma sensu, bo widzielibyście to na filmie. Więc na tym będziemy kończyli. Natalia, gratulacje, no wytrzymałaś dłużej, ale nie róbcie tego, serio, nie róbcie tego.
Dziękuję, nie było łatwo.
Strzelcie lajka, jeśli wam się podobało, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tego typu filmów, albo innych, żeby już tak bardzo się nie męczyć. Trzymajcie się i nara.